Siemano widzowie, dzisiaj jest najważniejszy dzień. Dzisiaj jest... Dzisiaj jest... Dzisiaj zrobiłem... To jest piosenka o nazwie Disco, Disco, tańce disco. Disco, disco, tańce disco. Ja tu sobie śpiewam, tańce, tańce. Na serwie. IP macie w opisie. B, hum, mam, plik. Trala. Tralala. Disco, disco, robi. Disco, disco, robimy disco. Disco, disco, robimy tu se disco. A teraz rozkręcamy tą imprę, impra, impra, disco, disco, impra, impra, disco. Disco, disco, pre, pre, he, he, pre, pre, ho, ho, bom, bom, bim, bim, bem, bom, bom. Nie wiem, czemu takie dziwne wydaje. Batman mówi, tańczę disco, robię disco. Disco, disco, tańczę disco. Tak, to miała być nutka na rozpoczęcie kanału. W końcu ją nagrałem. Myślicie, że to koniec? Nigdy. Nie, to nie jest koniec. Ho, ho, ha, ha. Że to jest takie krótkie? Nie, nie. Idę se do baru i nie ma tego, bo no jest chyba ciemno, nie wiem. Jak wy to oglądacie, to nie wiem, to jest pewnie dzień albo noc. Dobra, ja tu se tańczę, tańczę disco, tańczę, tańczę disco. Bijecie na serwa, IP macie w opisie. I teraz se tańczymy. Tańczymy, tańczymy. Disco, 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 disco.
Tańczę i śpiewam i jeszcze gram, mówię disco, disco, o nie. Chyba niszczę bloki. Nie no, ja to nie zniszczę, bo to jest mój klub. Lew, ho, ha, bu, pim, pem, bo, ho, hi, he, to sobie skończymy. Ho, ho, disco, disco, tak nie pryka jak ja. Jak widzisz, sobie obejrzeć inne filmy. I jeszcze żeby zrobić że jest disco, disco,